Do waszego egzaminu ósmoklasisty dwa tysiące dwudziestego czwartego zostały dwadzieścia pięć dni i dzisiaj mam dla was pierwsze zadanie otwarte. No w sumie z podzielności liczb również, natomiast no będzie się coś więcej działo. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. No oczywiście standardowo na początku będę wdzięczny za hashtag w komentarzu maraton E osiem dwa tysiące dwadzieścia cztery. Razem z algorytmem jesteśmy wdzięczni. I zapraszam na Discord. Paweł rzucił pięć razy zwykłą sześcienną kostką do gry. Zapisane kolejno wyniki rzutów utworzyły liczbę pięciocyfrową. Liczba ta jest parzysta i podzielna przez dziewięć, a jej początkowe trzy cyfry to trzy, jeden, dwa. Ile oczek wyrzucił Paweł za czwartym i piątym razem? Podaj wszystkie możliwości, odpowiedź uzasadnij. No dobra, no to zobrazujmy sobie tą sytuację. Jeżeli Paweł rzucił pięć razy zwykłą sześcienną to kostką do gry, jedyne cyfry, jakie mógł wyrzucić za każdym razem, no to jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka lub szóstka. To będą możliwe cyfry. Pięciocyfrowa, więc jest to liczba pięciocyfrowa, czyli wygląda tak. Mniej więcej. Możemy sobie to zobrazować na zasadzie okienek. No i teraz tak, co my wiemy? Wiemy, że jej początkowe trzy cyfry to jest trzy, jeden, dwa, czyli tu jest trójka, tu jest jedynka, tu jest dwójka. Okej. I co my wiemy? Wiemy, że po pierwsze ta liczba jest parzysta, czyli skoro liczba parzysta, to oznacza, że ostatnia cyfra, czyli cyfra jedności inaczej, jest również parzysta. I teraz uprzedzając, zero też jest liczbą parzystą, bo zero podzielić na dwa daje zero bez reszty, czyli dzieli się na dwa. zero się dzieli przez każdą liczbę naturalną, różną od zera oczywiście. Ostatnia cyfra jest parzysta. No dobra, czyli tak. No to w takim razie tu może być, no dużo możliwości. Może być zero, dwójka, czwórka, szóstka lub ósemka. Pięć możliwości na końcu jest. Natomiast co jeszcze wiemy? Wiemy, że jeszcze ma być podzielna przez dziewięć. A żeby liczba cała była podzielna przez dziewięć, to suma jej cyfr musi być podzielna przez dziewięć. Czyli liczba podzielna przez dziewięć, suma cyfr podzielna przez dziewięć. No to teraz tak, to co już na pewno na starcie można powiedzieć, to to suma tych pierwszych trzech to jest trzy plus trzy to jest sześć. Ok. No i tutaj mamy pięć przypadków do rozpatrzenia, co byśmy tutaj wybrali na ostatnim miejscu, nie? Więc po prostu ja bym tutaj rozpatrzył raz, dwa, trzy, pięć przypadków na wybór ostatniej cyfry i spróbujemy dobrać tą liczbę na drugim miejscu. Załóżmy, że to jest x, a to sobie podpiszmy, że to jest y. No to załóżmy pierwsza sytuacja, załóżmy, że y jest równy zero. Wtedy ta nasza suma to będzie tak. To będzie sześć plus jakaś liczba x, no plus zero, czyli ogólnie tak naprawdę sześć plus x. Ok, czy mamy tu jakąś opcję, żeby ta suma cyfr była podzielna przez dziewięć? No może być tak, że sześć plus x da nam po prostu na przykład dziewięć. No wtedy z tego by wynikało, że nasz x byłby równy No, sześć na drugą stronę, dziewięć minus sześć to będzie trzy. Mamy wtedy pierwszą naszą liczbę, to będzie trzy, jeden, dwa, trzy, zero. To będzie nasza pierwsza liczba. No dobra, tylko liczby podzielne przez dziewięć to nie tylko dziewiątka, może być na przykład osiemnastka. Też by wypadało sprawdzić, czy by się tak dało. Czyli sześć plus x może dałoby osiemnaście. Natomiast z tego by wynikało, że x by musiał być no dwunastką, a dwunastka jest za duża, jest większa niż dziewięć, więc no nie możemy jako cyfry wrzucić dwunastki. Więc pierwszy przypadek skończony. No dobra, to drugi przypadek. Załóżmy, że y jest równy dwa. Ok? No to co? No to ta suma to będzie sześć plus nadal ten nasz x, tylko tym razem plus yy, nasze dwa. I to ma, nie wiadomo ile jeszcze ma być równe, natomiast dostaniemy, że to jest osiem plus x. Ok. No to tak, liczby podzielne przez dziewięć. osiem plus x mogłoby być równe dziewięć. Z tego by wychodziło, że x byłby równy, no dziewięć minus osiem to będzie jeden. Czyli ta liczba wtedy to będzie trzy, jeden, dwa i jeden, dwa. Tak, to jest ten nasz x, tu był ten nasz x, żebyście wiedzieli na pewno, o co chodzi. No i ta liczba też jest w porządku. Czy możemy tu jakąś większą liczbę dostać? Czy osiem plus x, żeby dostać na przykład w takim razie osiemnaście? No bo to jest kolejna liczba podzielna przez dziewięć. No tutaj by x musiał być dziesiątką, co jest większe niż dziewięć, więc no niestety się nie da. Więc to jest jedyna sytuacja. Dobra, jeszcze mamy trzy sytuacje do rozpatrzenia. No to trzecia sytuacja, zakładamy, że y będzie równy tym razem cztery. Tak? Sobie wybierzmy taką sytuację. No to nasza suma cyfr to będzie sześć plus x plus cztery równa się, to będzie dziesięć plus x. No dobra, no to teraz tak, żeby to była liczba podzielna przez dziewięć, no dziewięć, no nie da rady, bo x by musiał być ujemny, więc nawet bym tego nie zapisywał. Zróbmy osiemnastkę, bo to będzie kolejna suma podzielna przez dziewięć. To z tego będzie ładnie wynikać, osiemnaście minus dziesięć będzie osiem, jest to możliwe jak najbardziej. Czyli ta liczba to było trzy, jeden, dwa. No i tak, x będzie ósemką, a y jest czwórką. No oczywiście możemy sprawdzić, tu mamy cztery, sześć i sześć plus dwanaście to będzie osiemnaście. Rzeczywiście suma cyfr się zgadza. To będzie trzecia nasza liczba. I to jest ten nasz x. No dobra, czwarta sytuacja, y może być jeszcze równy sześć w takim razie. No to jak y będzie sześć, to suma będzie sześć plus x plus sześć, to będzie dwanaście plus x. A, no tutaj już skończyłem na osiemnastce. Można by się zastanowić nad dwudziestką siódemką, no ale dziesięć plus siedemnaście dałby dwadzieścia siedem, więc to już na pewno za dużo. No to dwanaście plus x, no do dziewiątki nie ma co, natomiast do osiemnastki jest sens, czyli wtedy x by był równy osiemnaście minus dwa byłby szóstką. I ta liczba to była trzy, jeden, dwa, sześć, sześć. To jest ten nasz x. Czy jest sens tu wstawiać dwadzieścia siedem kolejną liczbę podzielną przez trzy? No dwadzieścia siedem to byśmy tu piętnaście musieli zrobić, to za dużo, także nie ma sensu. No i w takim razie ostatnia sytuacja, piąta, y może być jeszcze równy osiem, tak? Czyli w takim razie byśmy mieli sześć plus x plus osiem równe To będzie czternaście plus x. I teraz tak, czternaście plus x mogłoby być równe osiemnaście, nie ma problemu. No to z tego by wyszedł x równy no cztery po prostu. Czyli ta liczba to było trzy, jeden, dwa. X wyszedł czwórką, a nasz y tutaj był równy osiem. I to by była taka liczba piąta. No i zastanówmy się, czy dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem nie ma sensu tutaj, bo to trzeba by było dodać aż trzynaście. Także to będzie pięć takich możliwości. Jakie było pytanie? Podaj wszystkie możliwości. No dobra, te liczby to trzydzieści jeden tysięcy dwieście trzydzieści, trzydzieści jeden tysięcy dwieście dwanaście, trzydzieści jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery oraz trzydzieści jeden tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć oraz trzydzieści jeden tysięcy dwieście czterdzieści osiem. No ciekawe zadanie mi się wydaje. Dajcie znać, czy trudne, czy łatwe. A tu trzymajcie zadanko otwarte na jutro do rozwiązania dla chętnych. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?